Siemano, siemano, w dzisiejszym odcinku na moim kanale będziemy grać w Fortnite z moim duoskiem.
Siema.
Nie pytajcie, które to jest podejście.
Pierwsze oczywiście.
Um, mm, pierwsze.
Pierwsze na tym nagraniu.
Tak, to jest ogólnie pierwsze podejście, tak jakby.
Ty, fajne, fajne to miasteczko.
Ej, ładne, ładne. To jest takie jakby pierwsze powie... Po to. Pierwsze jakby podejście.
A ja wiem, co robię. Lecę na to.
Ale ja od razu biorę pączka. Ja chcę pączka.
No ja też chcę pączka, chłopie.
Mamy pączka.
Ty, bo pączek zniknął.
To chyba ta, tak, troszkę chyba to tak nie tak działa.
Chyba nie, nie, nie zrozumieliśmy, jak działa pączek.
Wiem, że on jest O P na pewno. Wiem, że on chyba zadaje jakieś duże obrażenia.
Może
To chyba.
sześćdziesiąt. Jeżeli to jest dużo, to dużo.
siedem.
Dobra. W brainrocie.
sześć, siedem. W ogóle ocenka sezonu, tak, taka szczera. Dla mnie dziesięć na dziesięć. Zarąbisty sezon. A dla Franka?
Ósemeczka albo dziewiąteczka.
Dziewiąteczką to jesteś ty. Ym, pomijmy to.
<clears throat> Bez komentarza.
Tak, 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 pomijmy to.
Ja sobie, ja sobie jeżdżę po ulicy, patrzę, kupę. Jadę po ciebie, jadę po ciebie.
Ogólnie próbuję zdobyć srebro trójkę.
Ja golda.
A gold.
Go.
O, a ja mam typa. Musimy w ogóle rozegrać ładną gierkę teraz. Żebym zrobił już tego level upa.
To. Level up. To ja tu...
Ej, nie wiem jakie... <laughs>
Siema mordo. Ten golda nie mam, żeby rifta sobie wziąć.
Stary, ale żeś mnie wystraszył. Ja ci... Ej, poczekaj.
Dogoni mnie? No dobra, chodź, chodź. Gdzie jedziemy?
Do Lidla.
Do Castoramy.
Dobra, dawaj tutaj, bo tu jest typ z tą głową.
Na hopę.
Co nie możesz dostać heada, jak ją masz.
Ty, medalion tu jest, chodź.
Nie medalion, tylko chodzi o to, że ten typ ma taką głowę, przez którą jak masz, jak masz ją założoną, to nie możesz dostać heada.
No, dlatego i chłop tu jest jakiś medalionem, bo kółeczko jest.
Ale to nie ten typ, z którym się bijesz, to nie ten.
Uuu, ale shito.
A wiesz, że ty jesteś w ogóle gdzieś indziej niż jest ten typ.
No wiem, ale ja jakiegoś gościa zshitanowałem.
A, bo ja zapomniałem, że my razem jedziemy. Zapomniałem, że ty wsiadłeś. Ja już jestem koło tego typa.
O, to ty będziesz kapiał.
Rip, rip, rip.
A on jest grip czy ty?
A, y, on. Nawet bym powiedział, że to chyba on.
Umarł? A co? Co się stało?
Żartowałem.
A ile kosztuje wykupienie y, tej karty?
siedemset pięćdziesiąt chyba.
To czekaj, idę zebrać golda. <laughs>
Nie no, musisz zobaczyć. Weź zobacz. Spróbuj jakiegoś reboot vana.
Ale gdzie ty? Okej.
Weź znajdź jakiegoś reboot vana i zobacz.
To są ryby dwa.
No. Tam masz.
O, jest.
Zobacz, ile to kosztuje.
Y, pięćset golda, dobra. Idę zbierać golda.
Ej, mało ci brakuje, mało.
Tak, tak, tak. Zbieramy golda.
A ile masz?
Tylko... <laughs> Smutna prawda.
A ile masz?
pięćdziesiąt mi brakuje.
A to git, dużo masz.
czterdzieści.
To od, musisz otwierać skrzynki, bo ze skrzynek jest gold.
Jedno.
Ale też chyba tu jest kasa.
Tak, tylko skąd się znajdę skrzynki na takim etapie gry, gdzie każdy już można na tych rowerkach jeździć?
No właśnie nie, sam próbowałem. O, dobra, dawaj skrzynkę. Z tego chyba będzie gdzieś z pięć golda. Jak?
Mam tyle samo, co miałem.
O, co? Weź, bo karta restartu zaraz moja wygasa.
To będę tak sobie spacerował do ciebie i wiesz.
I wygaś.
Nie no, patrz, ja, ja sobie idę spacerować po ciebie.
Tylko uwaga, bo typ
O, jest jakiś medal, med, medal do mnie, chłopie, idzie.
jest troszkę mocny.
Ty, bo się odrodzili koło mnie. Ty, jak to tu jest? Jak tam jest? Halo, chce ktoś, chce ktoś się bić?
Dobra, szybko idź pod kartę i tyle.
Dobra, ziutek.
Tam są moje itemy. Weź tą pompę szybką.
Rybu, rybu wanny z pięć metrów.
A.
Patrz, chłopie.
Nie pięć, tylko pięćdziesiąt.
Chodź, chodźcie do mnie, panowie.
Ty jesteś... Nie Teges.
No niech przyjdą.
Ty jesteś Teges Szmeges? Jak kupować usprawniony restart?
Oba. Tak.
Mam czterysta pięćdziesiąt cegły, jakby co.
Okej.
Chcesz?
Okej, let's go, tak. A bo to, my, to się nagrywa cały czas.
Tak. Ej, czemu cegła lata?
Daj mi to, <laughs> daj mi to, dawaj to, dawaj, zostaw to.
<laughs> Masz pies.
Let's go, stop.
Ej, bo ja <laughs> powinienem tego nie mieć. Weź to.
Okej.
Nie wiem, czemu ja tyle tego miałem. Nie wiem w ogóle, skąd mi się drewno wzięło. <laughs>
No bo drewno zawsze masz. Ej, masz...
O, chcesz sto siedemdziesiąt jeden metalu?
Pytasz dzika czy srow w lesie?
Nie, nie pytaj, skąd akurat mam. <laughs> Nie pytaj.
O, autko. To jest twoje pewnie.
Chodź zrobić brum, brum, brum.
Ja...
O tak.
Ja, ja bym chyba wolał prowadzić. Ja chyba muszę prowadzić, wiesz?
Ej, a gdzie jest ten clown?
Nie wiem. Chodź na medala.
Co się egzotyka dostaje.
Chodź na medala.
No idziemy. O, oni są spoceni.
No szybciej jedź, ty. Ale ja jestem bardziej. No. No i perfekt. Dobra, wysiadaj. Robimy bombo.
Ja nie wysiadam, ja zginę.
Dobra. Tak to my nigdy nie wygramy gierki.
Albo dobra.
Ja jestem u pięćdziesięciu typa naraz.
A jednak idę do auta, bo zaraz się na mnie rzucają.
Ty, ten, ten co się boi, idzie do auta. Dobra, tu mam dwóch typów.
Widzisz, mówiłem, żeby nie iść, bo ja bym zginął teraz.
No to idź po kartę restartu i weź mnie ten odkryć.
Jesteś nie teges, meges, ci typi.
Usprawnione restartowanie.
Stary, ja akurat wydałem cały gold na tego.
Nie.
Na ten usprawniony restart.
No. A ile masz golda?
trzysta.
O, no. A, ten gostek będzie miał pewnie golda.
Z niego wypadnie tam trochę.
Ile? Ile wypadło?
O, mam trzysta trzydzieści sześć.
Jupi!
<laughs> Jest dobrze.
No. Ale masz jeszcze dużo czasu. Tylko medalion do ciebie idzie. Ja po tej gierce kończę na razie.
Co?
Ja po tej gierce na razie kończę. Co to za przepotężny zawodnik.
Stary, ja próbuję golda nafarmić. Gdzie ty?
Ej, czemu akurat jak ty zginąłeś, to mam najwięcej typów?
No właśnie nie wiem, ale to są jacyś bardzo prawdziwi ci typowe. Masz złotego skara tam.
Patrz. Wolę im oddać.
No dalej nie masz gol. O chłop, chłop ci wleciał na pany.
Kurde. Czemu ona ma jakiś czepek na buzi? Dobra, widzowie, tyle w to tyle w tym odcinku.
Nie wiem, ja kończę.
Zostawcie łapkę, suba. To tyle.
Ta, top pięć, top pięć, jest dobrze siadam.
Widzimy się za kolejne dwa miesiące chyba. Zależy, kiedy mi się będzie chciało wrzucić kolejny odcinek.
Nie, ja, ja ma, mam, mam golda, mam golda jedynkę.
Bajo.
Ja